Cześć, witajcie, z tej strony PEVOR. Jestem znowu na serwerze chyba Ritex to się nazywa, tak, Ritex, tylko na pistolety. I możemy zabić tylko i wyłącznie w głowę, only headshot. Tak, only headshot. No i niestety zabił mnie drugi. Ile osób? No, nie za dużo osób tutaj gra. Ale zobaczymy, zobaczymy. Ten serwer jest dobry do ćwiczenia pesteczek, tak, z pistoletów. O, właśnie, widzicie, tutaj chłop strzelił pestkę. Dobra, odbijamy? Nie, teraz bronimy. Mam jednego flesza, więc pójdziemy sobie na CT. Jest tu jeden. O, siadło. Ale opornie. Kolejna głowa. Nie, no już shorta mi wyszedł. Czemu nikt nie patrzy shorta? Halo. Panowie, co tu się dzieje? Dwóch od samochodu było. Czy Niko wygra? Sam na dwóch. No i ostatnim nabojem zabił. Już widzę Pevora, jak nagrywa i ten komentarz, ale ten typ ma lagi. No nie wiem, kto ma lagi, ale nagrywam. Dobra, bronię bombside'u jeszcze raz. Ja sobie zafleszuję tu raz. Nikt ten nie idzie? Czemu on głowy nie dostał? Ja dostałem głowę. Nie mam pojęcia, czemu to nie wchodzi. Sprawdźmy sobie tick rate może, co? Tick rate jaki tu jest? 64. Czyli nie najlepiej. Do tego nic nie wchodzi mi. Mam staty 3-4, bo troszeczkę już pograłem tutaj. Paka jest na A zapewne. Flashbang. Jest na A. Poważnie? Jest, siadło w końcu. Bang. 4 naboje. Czy wychyli? Bang, siadło, elegancko, dobra. Wracamy do gry. Teraz odbijamy? Tak, odbijamy. Paka na B. Prawdopodobnie. Ventrum 1? O, wiedziałem. No come on. Czemu to nie siada? Ile mogę ja strzelać? Granat za 46, zajebiście. Bang, bang. No myślałem, że wejdzie, a ten JKM? JKM? Nie wiem, jak to się wymawia. JKM, powiedzmy. Zabił mnie już chyba drugi czy trzeci raz.
Jeden na jednego. Kto wygra? Nie mam statów na minus. Mam 6-5, więc źle nie jest. Jeju. A czemu on ma Glocka? Przecież nie opłaca się tutaj z Glocka biegać. Wystarczy pisać komendę. Dobra, zaplantujmy sobie pakę. Gdzie mogę się schować? Na siatce może. To będzie dobry pomysł. Albo nie wiem, czy to dobry pomysł, ale raz zafleszuję. Dostał mleko. I dwóch od pleców, ta? Serio? 73 z USPK. A ja dostałem od razu głowę. Magia, nie? Magia. Nie wiem, na czym to polega, no, że ja strzelam za 73 w głowę, a załóżmy taki cetek strzela za 100. O Jezu, dużo ich tam. Cofka, cofka, cofka. Jak to nie siadło? Teraz siadło. Podejdźmy sobie na blisko. Nie, za dużo ich było, za dużo ich było. <laughs> Ile tam w CTK-ach jest? 6, a nas tylko 4. No to ja się nie dziwię, że przegraliśmy. Na bombsite lepiej ten, lepiej... Znaczy łatwiej wybronić ten bombsite. Dobra, siadło w końcu. Jeden wenty. Minus. Jeszcze jeden? Nie. To była noga po prostu. Dobra, wybroniliśmy. Elegancko. Przez ludzi strzelałem. Znowu bronimy. Zarzucę sobie smoka tutaj. Przykampię sobie tutaj. Chociaż nie. Ja, no widzieliście to poważnie. Wyszedł ze smoka i mnie zabił. Jeszcze pakę rozbroił ktoś. A nie, on nie podłoży tej paki po prostu. Dobra, lecimy na B. Na B, na B, ziomuś, na B. Spróbuję zabić wszystkich, czyli 3 osoby. Co? Poważnie? Widzieliście to? Strzelam mu dosłownie w łeb. Nic nie siada. Nie, może mu coś zabrałem? No, też nic mu nie zabrałem. O nie, mój USP. Dawaj. Zrobimy tak, rzucimy smoka tutaj i skampimy się tu. To będzie dobry pomysł. Chociaż troszeczkę mało FPS-ów mam. Siadło, siadło.
Dobry plan. Najlepszy. Siadło. Siadło. W końcu. Skąd? Niemożliwe, że stąd. Bo ja sam zostałem. Serio? Zdąży? Nie powinien zdążyć. Zdążył jednak. Ale ładne pesteczki podostawali. Podłóżmy pakę. Już troszeczkę się rozgrzałem, także częściej takie głowy powinny siadać. No jednak teraz nie siadły. Justin. Justin. Stał w miejscu, go nie zabiłem. Świetnie po prostu. Świetnie. Ogólnie wczoraj był live u mnie na streamie na PEVOR 13. Chyba tak, taki mam z Twitch. I powiem tak, że live'y będą się pojawiać częściej. Tak myślę, że 2-3 razy w tygodniu. 2 w tygodniu myślę tak, że tak będzie dobrze. No, dzisiaj nie będzie live'a, ale jutro na 100% będzie, także zapraszam was serdecznie. Jak ktoś chce popatrzeć, jak PEVOR raczy w CS-a, no ten smoke jeszcze, to zapraszam. Ale zabiłem, dobra, nie było za zero, zabiłem. Najgorsze jest to właśnie, jak za zero się wywalisz. Wtedy nic nie zrobiłeś dla drużyny i jeszcze umarłeś, nie? No, come on. JKM teraz, JKM, JKM. Chuj go wie, po co ja w ogóle myślę nad tym, jak to wymówić. Jebać. Kto został? Niko, Uaza i wygraliśmy. Dobra, teraz bronimy, nie atakujemy. Nas jest 6, ich jest 4. Dobry balans strasznie, dobry balans. No był na flashu i co? Dobra, siadło w końcu. Na bank jest tutaj. Jeju. Dobra, raszujemy go, halo. Bęk, moja paka? Nie, oczywiście Niko rzucił się do paki. Jeszcze ninja robi, bo flesza zarzucił. Teraz bronimy, dobra. Ja się teraz skupiam, bo jest nas tylko 4. Cofnę sobie tutaj. Bęk, siadło. Ole Nate. Co za Nate? No nie, kolejny był w wentach. Poważnie. Dwóch z wentów, no ja. To są jakieś jaja. Czy Niko wygra?
Można z kosy zabić kogoś? Chyba nie. Chociaż nie wiem, on nie trafił. Tylko raz trafił w niego. Dobra, paka jest na A. Także lecimy szybko na bombsite A. Ile rund zostało? 5. Czemu to nie siada? Halo? Nie mam pojęcia, ludzie, nie mam pojęcia. Może się skupię bardziej teraz. Nad zabijaniem. W końcu. Skąd jeszcze? Nie, koniec, już zabili wszystkich. Jeju. Dobra. Teraz się skupię tak full, full. Nie będę nic gadał. Spróbuję wygrać tą rundę. Ale mleko. Ładnie. Nie powiem, że nie, nie powiem, że nie. Teraz siadło, elegancko. Dobra. Plant the bomb. Flashbang na blisko. Ktoś jeszcze? Na górze jest jeden. Jeju. Ej, jak mi głowę było widać? <laughs> Jakim cudem? 27 fragów. Już nadgoniłem tego JKM-a. JKM-a. Czy jak mu tam. Pójdźmy sobie od CT. Nie, to był zły pomysł. Niestety. Oj, oj, oj. Muszę jednak zacząć grać w CS-a częściej, bo spadek formy widać i to strasznie. I też ja strasznie powoli się rozgrzewam. W sumie wczoraj na live'ie było to widać u Izaka, że dopiero tam przy trzeciej czy czwartej mapie zacząłem grać. Dobra, smok tutaj. Tu się skampimy, jak będzie ktoś chciał wychodzić, to spróbuję go zabić. Chyba że mleko poleci, to wtedy będzie ciężko. Bęk. Bęk. A się schowam. Ło! Ło! Co rozdał, co rozdał. Także to było na tyle. Jeżeli się spodobało, zostaw łapeczkę w górę, napisz komentarz i co? I widzimy się w kolejnych moich filmach, tak? Cześć!